Spokojnie, spokojnie. Na razie mało co tam widać, ale mgła w końcu opadnie i wieczorem na Narodowym będzie wszystko widać. Mamy nadzieję. Paulina Chylewska, dzień dobry.
Dzień dobry.
O fantastycznych facetach będzie teraz mowa, więc oddaję ci głos.
<laughs> Dobrze, to ja zacznę w takim razie od okładki dzisiejszego przeglądu sportowego, żeby Państwu pokazać. Ognia. Tak, tak wygląda ta okładka i tak brzmi jeden, jedyny tytuł, który można tu znaleźć. I powiem tak, no to jest chyba jedyna strategia, którą możemy na dzisiaj przybrać, bo cokolwiek byśmy innego nie zrobili, to jednak trzeba pamiętać, że grać będziemy z mistrzami świata i choć reprezentacja wygląda na bardzo zmotywowaną, selekcjoner... Nie patrz tak na mnie, naprawdę.
Tylko chciałem dodać, że z Brazylią u nich siedem zero.
O, ale to były Mistrzostwa Świata. Od tamtego czasu reprezentacja Niemiec bardzo się zmieniła, to po pierwsze, po drugie kontuzje ich nękają i to akurat dla nas dobrze, a po trzecie sam selekcjoner Adam Nawałka robi wszystko, żeby naszych piłkarzy i zmotywować, i bardzo dobrze przygotować, choć trzeba przyznać, że ym, jeśli chodzi o nastroje, także bardzo dobre, co choćby było widać na konferencji prasowej, gdzie Grzegorz Krychowiak wspólnie z Wojciechem Szczęsnym, delikatnie mówiąc, zaśmiewali się do rozpuku, ale potem po konferencji także odpowiadali na pytania, no i mieli wiele do powiedzenia na temat tego dzisiejszego meczu. Bo tak naprawdę cóż jest do stracenia? No nic, trzy punkty.
Parę punktów.
<laughs> Trzy punkty jedynie. Natomiast wszystko przed, wszystko przed nami i rzeczywiście ta motywacja jest ogromna i miejmy nadzieję, że to będzie przede wszystkim bardzo dobre spotkanie. Słyszałam też taką opinię, że bez względu na to, jak zagra reprezentacja Polski, to jest duża szansa na to, że bramki i tak strzelać będą Polacy. I oto odpowiedź Łukasz Podolski.
Albo się mylę, ale chyba dobrze pamiętam, że to właśnie Lukas Podolski manifestacyjnie nie cieszył się, kiedy strzelał Polakom bramki.
On zresztą zapowiadał to również przed tym meczem, jeszcze w takich wywiadach, które zanim przed przyjazdem do Polski, że nawet jeśli strzeli Polakom bramkę, to nadal nie będzie się cieszyć, że
A to może by zechciał nie strzelać Polakom bramki, to byłoby z jego strony milsze.
myślę, że było, byłoby to absolutnie wskazane. Będzie ciężko, słyszałeś.
Będzie ciężko.
Więc zobaczymy, zobaczymy, jak to rzeczywiście będzie wyglądać. My, proszę Państwa, na stronie sport T V P kropka P L od rana mogą Państwo oglądać live bloga. Będziemy relacjonować wszystko to, co dzieje się jeszcze przed meczem. Będziemy donosić o wszystkich najważniejszych informacjach i będziemy pokazywać także najświeższe materiały związane i z meczem, i z piłkarzami, i z nastrojami, i z emocjami, i ze wszystkim tym, co z meczem jest związane. Natomiast o dwudziestej drugiej trzydzieści także w T V P Sport specjalne wydanie magazynu cztery cztery dwa. Tam nasi eksperci z Dariuszem Szpakowskim na czele będą podsumowywać całe spotkanie. Mam nadzieję, że będą się cieszyć, a przy okazji trzeba pamiętać, że będziemy mieli też dwunastego zawodnika, bo pełniusieńki Stadion Narodowy będzie kibicować naszej reprezentacji.
Pamiętajcie panowie, nawet gdybyście zremisowali, to i tak jutro powiemy, że wygraliśmy z Niemcami zero do zera. Paulina Chylewska, bardzo dziękujemy za sport.
Dziękuję pięknie.
Podobałoby ci się w Warszawie, w Australii?
Na pewno.
A w Polsce lepiej czy gorzej niż w Australii?
W Polsce cudownie, w Australii cieplej.
Aha, no dobrze. To o Australii za chwilę będziemy rozmawiali, choć nie tylko, bo zabierzemy Państwa w miejsca, w które O E C D państwa, O E C D by Państwa nie chciało zabierać.